W wybranych punktach Katowic zlokalizowane są ule, w których znajdują się roje pszczół miodnych. Umiejscowienie takich obiektów w mieście służy dwóm celom. Pierwszym jest wytwarzanie miodu pochodzącego z lokalnych pasiek, drugim uświadomienie ludziom tego, jak bardzo ważną funkcję pełnią pszczoły w środowisku naturalnym. Ule znaleźć można między innymi na terenie Muzeum Śląskiego, gdzie odbywają się także warsztaty prowadzone przez pszczelarzy.
Praktycznie przez cały sezon, od czerwca aż po wrzesień, warsztaty rodzinne, warsztaty dla grup szkolnych, przedszkolnych. No, cały czas staramy się edukować ludzi, mówić na temat pszczół. Natomiast dzisiaj spotykamy się z okazji miodobrania na katowickich, katowickich dachach, z okazji zbioru miodów z dachu Nospru oraz basenów miejskich na Burowcu oraz Brynowie. No i dzisiaj zapraszamy tutaj do siebie mieszkańców Katowic, którzy spędzają wakacje w mieście, którzy mogą do nas przyjść tutaj i porozmawiać na temat pszczół. Możemy coś im opowiedzieć, mogą zadać nam pytania, możemy porozmawiać o tym miodzie, który został ostatnio zebrany oraz no, generalnie o pszczelarstwie miejskim, no, które tutaj na Śląsku rozwija się coraz szybciej.
Celem prowadzonych warsztatów jest przekazywanie wiedzy na temat pszczół oraz przyzwyczajenie mieszkańców Katowic do widoku tych owadów także na terenach dużych miast.
Chcemy ludziom pokazać, że pszczoły mogą żyć w pobliżu ludzi, że pszczoły i ludzie no, nie, mu- nie muszą sobie wchodzić w drogę, że pszczoła no, nie jest owadem, który od razu nas urządli. Miejsca takie jak tutaj pokazują to, że pszczoły mogą żyć w mieście, że mają się bardzo dobrze. No i na takich warsztatach pokazujemy i mówimy o tym, tak? Mówimy o tym, że pszczoła nie jest owadem takim jak osa, że nie jest owadem, którego powinniśmy się obawiać. I pszczoła jest owadem, którego powinniśmy, o którego powinniśmy się szczególnie troszczyć, tak? Który jest bardzo ważny dla naszej gospodarki, dla tego, co jemy, dla procesu całego zapylania i również dla całego ekosystemu naszego miejskiego. Ludzie mogą jakby z jednej strony zadać nam pytania i zobaczyć tą, tą, tą pasiekę tutaj na miejscu z bliska. Każdy uczestnik tych warsztatów może z nami podejść do uli, otwieramy ul, można zajrzeć do środka, zobaczyć, jak wygląda życie w takim ulu, jak wygląda produkcja miodu w takim ulu, no i przede wszystkim jak wygląda taka królowa, bo to ludzie chcą zawsze widzieć najbardziej.
Na terenie Muzeum Śląskiego ule umiejscowione są już od trzech lat.